O, dzień dobry Państwu, króciutko dzisiaj. Temat krótki, ale bardzo, bardzo gorący. Ban na konsolę Nintendo Switch 2 już się dzieje. Trwa po prostu banowanie konsol. Dlaczego, po co, na co, jak to wszystko wygląda, powiem Wam w dzisiejszym króciutkim materiale. Zapraszam, zostańcie ze mną do końca. Bany na konsolę Nintendo Switch 2 trwają. O co tu chodzi? Dzieją się. O, może w ten sposób. Używasz oryginalnych gier, oryginalnych kartridży, myślisz, że wszystko jest w porządku, nie jesteś żadnym piratem, ale możesz dostać bana na swoją konsolę lub na swoją oryginalną grę. Jak, dlaczego, o co tutaj chodzi, to już wszystko w dzisiejszym materiale, do którego zachęcił mnie jeden z widzów na ostatnim live'ie. A więc tak, Nintendo wprowadziło ostatnio całkiem nowy system zabezpieczeń i działa on bardzo hardkorowo, że tak powiem. Używasz nieoryginalnego kartridża, możesz dostać bana na konsolę. A co się stanie, jeżeli ktoś skopiuje twój oryginalny kartridż? Możesz wtedy dostać bana na swoją grę, czyli tę oryginalną całkowicie, że nie będziesz mógł w nią zagrać, albo po prostu nie będziesz mógł połączyć się z online, w ogóle z tym tytułem, żadnej aktualizacji nie zrobisz, no także praktycznie też już jest zbanowana całkowicie. Jak, o co tu chodzi, jak tego uniknąć? Jest coś takiego jak MIG. Jest to nieoryginalny taki kartridż, na który możecie sobie skopiować swoje gry, no i po prostu z pliku je uruchamiać. Kartridż musi być włożony do konsoli, no i dzięki temu możecie grać, mając tę swoją oryginalną grę gdzieś indziej, prawda, na półeczce. Ale czy tak jest do końca? Otóż nie. Nintendo przypisuje certyfikaty do swoich kartridży. Jest to takie unikalne ID i podpisy RSA. I każda uruchomiona przez Ciebie gra wysyła taki certyfikat do serwerów Nintendo. I co się stanie? Załóżmy tutaj na przykładzie Fire Emblem. Macie oryginalną grę Fire Emblem. Pożyczacie ją koledze. Wasz kolega kopiuje sobie tę grę na kardridż MIG. Wy uruchamiacie tę grę u siebie w konsoli, a wasz kolega kopię tej gry poprzez kardridż MIG na swojej konsoli. No i co się wtedy dzieje? Konflikt interesów, a w sumie to konflikt certyfikatów. No i zapala się w Nintendo czerwona lampka. Jak to możliwe, żeby dwie identyczne gry były odpalone na dwóch różnych konsolach? No właśnie.
I tutaj ty nie dostaniesz bana na konsolę. Jeżeli nigdy w życiu nie włożysz tego kartridża MIG do swojej konsolki fizycznie, konsola twoja jest bezpieczna. Ale jeżeli twój kolega, któremu pożyczyłeś Fire Emblem, przykładowy nasz, skopiuje sobie tę grę i wsadzi do swojej konsolki, no to twój kartridż może zostać zbanowany, tak jak już mówiłem, na usługi online lub całkowicie nie będziesz mógł go używać. Ale za to twój kolega dostanie ban na konsolę. Chodzi o to, że nie dostaniecie bana na swoje konto Nintendo, nie skasujecie go, żeby zrobić nowe i dalej będziecie mogli używać swojej konsoli, tylko po prostu konsola już jest tak jakby całkowicie zbanowana na większość usług, no i już jest praktycznie tylko i wyłącznie, wiecie, do jakichś celów. Bardzo dużo zwrotów ostatnio jest Nintendo Switch przez użytkowników, którzy mieli, dajmy na to, 14 dni na oddanie tych konsol, no bo takie jest prawo w Polsce, że do 14 dni możesz oddać. No ale jeżeli sklep stwierdzi, że ta konsola jest zbanowana, że coś jest nie tak, absolutnie może ci nie przyjąć zwrotu. No to jest logiczne, prawda? Jak tego uniknąć? O co tu chodzi? No tutaj się pojawia pewne pytanie takie, co z używanymi grami. A no tak, kupujcie tylko i wyłącznie z oryginalnych, sprawdzonych źródeł. Wiem, że jeżeli chodzi o używki, to jest ciężka sprawa, aczkolwiek no poproście sprzedawcę o to, aby wam uruchomił przy was tę grę, że wszystko jest w niej w porządku. No. I jak na razie nie ma idealnego rozwiązania, Nintendo nad tym pracuje. No ale reasumując króciutko, o co tutaj chodzi. Nie chcecie mieć bana na waszą grę, nie pożyczajcie tych gier osobom, którym nie ufacie po prostu. Bo jeżeli on taką grę skopiuje, no to już Nintendo uważa to jako cloned lub reworked. No i tu się zaczynają problemy. Ten certyfikat RSA, one są bardzo trudne do sfałszowania, praktycznie na tę chwilę niemożliwe. Nintendo wie nawet, kiedy został wyprodukowany ten twój cartridge, z jakiej fabryki on wyszedł, kiedy wyszedł na rynek, także no tutaj jest naprawdę mała szansa, żeby coś tam pościemniać. Nintendo walczy z piractwem i było już to na innych konsolach, także to nie jest nowość jakaś, a wy kupując konsolę i zgadzając się na regulamin korzystania z konsoli, no wyrażacie zgodę właśnie na teoretyczne zbanowanie waszej konsoli. A więc króciutko, nie pożyczajcie tych gier osobom, które mogą zrobić coś takiego, a przy kupnie używanych gier sprawdźcie w miarę możliwości oczywiście, czy jest to możliwe, że ta gra działa, prawda? No więc tak to działa. Nie macie się o co martwić, jeżeli nie włożycie tutaj u siebie do konsoli tego kartridża MIG. Nie macie się o co martwić, że Nintendo zbanuje wam konsolę. Z waszym oryginalnym kartridżem może być różnie, tak jak powiedziałem przed chwilą, dlatego unikajcie jakichś nieznanych typków, którzy mogą sobie gdzieś tam coś szemrać, kombinować, kopiować na te kartridże MIG wasze oryginalne gry, no bo od tego tak jakby nie ma już odwrotu. Jest jeszcze taka możliwość, że jak zobaczycie, że wasza oryginalna gra ma problemy z uruchomieniem, ma problemy z dostępem do usług właśnie online, coś tam się dzieje nie tak, a wiecie, że pożyczyliście ten tytuł niedawno swojemu koledze, koleżance, a nie ufacie mu tak do końca, zgłoście to natychmiast Nintendo, zanim jeszcze tego bana dostaniecie, ponieważ Nintendo nie wysyła komunikatów ostrzegających, że o uwaga, ty coś Gringo, z tobą jest coś nie tak, a w sumie nie z tobą, tylko z twoją grą. Nie jest możliwe to, żeby dwa te same tytuły o tym samym certyfikacie działały na dwóch różnych konsolach jednocześnie. No jest to nierealne, jest to niemożliwe. Także unikajcie tych kartridży MIG, żeby potem się nie zdziwić. Mam nadzieję, że chociaż troszkę to rozjaśniło Wam tę sytuację. Zobaczymy, co będzie dalej, jak to będzie wszystko wyglądało. A tymczasem życzę Wam miłego dnia i grajcie na oryginałach, nie kombinujcie, bo to się zupełnie nie opłaca. Także trzymajcie się, pozdrawiam, Gringo, słynny jutuber, i nie bierzcie nazwy kanału na poważnie. Wszystkiego dobrego, szczęścia Wam przyniesie ten kot. Cyk, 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 cyk.
それ one two three であなたのもとへ。いつかは私もあなたと共に one two three のリズムで来てね。いつ。